Cześć, dzień dobry, z tej strony Mateusz Jasiński. Moi drodzy, jutro odbędzie się jeden z największych półmaratonów w Polsce, czyli półmaraton praski. I apeluję, bardzo Was proszę, abyście nie popełnili kardynalnego błędu, który powtarza się tak często, że czasami już nie mam siły powtarzać, w szczególności swoim zawodnikom. A mianowicie chodzi mi o to, aby mierzyć swoje siły na zamiary, to po pierwsze i dość oczywiste, a po drugie nie zaczynać za szybko. 90% osób zaczyna za szybko, w konsekwencji nie ma później siły na to, aby zmobilizować się w drugiej najważniejszej części dystansu. I często wiele osób, przystępując do półmaratonu, ma nieprawdopodobne przygotowanie i ma predyspozycję ku temu, aby wykręcić dobry wynik, ale niestety całe przygotowanie niweczy tym, że zaczyna za szybko. I apeluję o to, abyście nie dali się ponieść emocjom, abyście nie dali się ponieść tej energii, która zazwyczaj na starcie występuje i żebyście zaczęli naprawdę z chłodną głową i rozpoczęli bardzo, ale to bardzo spokojnie, bo to zaprocentuje w drugiej części dystansu, która jest tak naprawdę kluczowa. Gwarantuję wam, że jeżeli wolno zaczniecie, to będziecie w stanie przyspieszyć po 15 kilometrze i ewentualnie nadrobicie czas, który wydaje się wam, że możecie stracić na początku. Otóż nie, niczego nie tracicie, a wręcz przeciwnie, to, że rozpoczniecie wolno, świadczy o waszej bardzo dużej dojrzałości. A jeżeli nie wiecie, na jaki wynik was stać, jeżeli wasz trener, jeżeli plan treningowy, który realizowaliście, nie do końca precyzyjnie wyraża się co do tego, na ile jesteście przygotowani, to polecam, abyście skorzystali z tabel Jacka Danielsa, wybitnego trenera, który tworząc tabelki, pewne tabelki, bardzo precyzyjnie określa, na co możemy liczyć, biorąc pod uwagę nasze ostatnie wyniki, na przykład w biegu na 5 czy 10 kilometrów. I to tyle. Życzę wam bardzo, ale to bardzo dużo pozytywnej energii. Pamiętajcie o tym, aby rozpocząć z chłodną głową i pamiętajcie też o tym, aby dbać o takie aspekty jak odżywianie i nawadnianie, bo prawdopodobnie będzie bardzo gorąco. Także trzymam kciuki i do zobaczenia na starcie. Aha, ja biegnę jutro na godzinę i 25 minut. Traktuję ten start treningowo, także jeżeli macie ochotę biec ze mną, to zapraszam. Zaczynam pierwsze kilometry biec w tempie 4:10, 4:05 na kilometr i po 10 kilometrze będę sukcesywnie przyspieszać, także do zobaczenia, ludzie, i powodzenia! <laughs>